Witam Was w dwunastym i podejrzewam, że już ostatnim odcinku mojej serii A W P dwa. Z tej strony Xazax. Dzisiaj mamy piątek, drugiego marca. Oj, i bardzo nieciekawą sytuację, bo ponieważ mamy turnowaty pistolecik, a znajdujemy się w ulu obcych. O, no i co? Teraz tutaj trzeba wejść do jakiegoś wejścia. O, to właśnie jest Space Jockey, podobno. Aha, tutaj widzimy jak... Dobra, to sobie zapiszemy. Widzimy, jak to jest matka obcych. Postrzelamy w nią z tego. Styknie nam naboi? Oj, oj, nie styknie. Czyli trzeba będzie zrobić szybki przebieg po tym. Dobra, tak zrobimy. Tak. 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 O, o. Chyba będzie łatwiejsze niż myślałem. Gin, gin, gin. Co ona robi? Aha, tak to nie traci życia. Tylko tak traci. Kurde. Dobra, smartgun też jest dobry. Ale wielka kobyła, ja pierdzielę. Oj, nie jest takie trudne, jak myślałem. Już Predator był trudniejszy. O, zginęła dziwa. I co, to koniec? Ale nie mogę się, muszę się napatrzeć na to. No to widziałem w filmie, to był taki świetny moment, podrzucę wam link do tego. O kurde, jeszcze nie daj Boże zginę. Taki świetny moment to był w tym filmie. Trudno, trzeba uciekać, bo widzę, że mnie zaraz zeżrą. Mam inne bronie? Nie, tylko to gówno, tak? Dobra. Gincie! Brzydale. Ile ich tam jeszcze będzie. O właśnie, tutaj w filmie szli bohaterzy filmu, schodzili, tutaj była taka burza. Jakby. Ja poczekają chyba, nie? Na mnie. Czy będą się znowu się rozprawiać z czymś? Snajpera. No. Super trudne to chyba nie... Gin. To chyba nie będzie. Ląduj, ja chcę wsiąść, te, gościu. O kurde.
Kolejni. Ups. No tak, to szału nie ma. Dobra, uciekamy, zanim nas zeżre. To chyba będzie koniec. Tak jest. I takim oto sposobem skończyliśmy serię A W P dwa. Dzięki, jeżeli udało wam się przetrwać i obejrzeć wszystkie odcinki, w co wątpię. No ale jeżeli by tacy się znaleźli, no to bardzo im dziękuję. Bardzo się cieszę z tego, że ukończyłem moją wreszcie pierwszą serię. No i co tu dużo gadać, jakiś to już sukces jest dla mnie w nagrywaniu tych let's play. Co dalej? Myślę, że skończę Mroczne Bractwo. Po Mrocznym, po Mrocznym Bractwie to się jeszcze zobaczy, co będę nagrywał.
We're coming for you.
Mam, myślę o, o nagraniu Fira, ale to nie będzie na pewno let's play, tylko gameplay, jeżeli już tak, jako takie odcinki z ciekawych mm, miejsc w grze, bo jest bardzo długi.
Give it to you yourself. We're airborne now. What are you talking about? I'm on my way. Don't give up, Tomiko. You hear me?
Dobra, nie będę tu na razie gadał o moich planach na przyszłość.
Whatever you're doing, stop.
Bardzo się cieszę, że w końcu skończyłem tą serię, było ciekawie, na pewno bardzo fajna gra.
Get to the landing bay.
No i cieszę się, że którykolwiek chociaż ktoś odcinek oglądał.
Tomiko!
No i ten, skoro mnie słyszy.
Tomiko!
Dobrze, no to by było na tyle. Zobaczcie sobie do końca film, cutscenkę i do następnego razu. Cześć!